Zima w Bieszczadach, fajna pora na podsumowanie, bo już jest koniec. Koniec! Koniec, czyli koniec przygody z Polarisem Ohlinsem 570. A jak już jest koniec, dlaczego koniec? Słuchajcie, bo on jest przygotowany tylko do jazd dosyć szybkich, wyprawowych, a jak wiecie, mamy już trochę <laughs> zimy w koło, więc nie przestawiamy go na wersję zimową do odśnieżania. Mój Ohlins ze mną jest od kiedy? Od jakiejś późnej wiosny. Ma zrobione 5700 km. Nie ma na sobie nic z rzeczy, które nie ma fabryczna wersja, poza mnóstwą ilością naklejek, które tu naklejamy. I ma założone opony dwunastki, ponieważ w serii wychodzi na 14. Tutaj jest dwunastka, bo ja jeżdżę tylko na 12. Więc pierwsze pytanie, czy jestem z niego zadowolony? Tak, bardzo zadowolony. Więc z czego jestem zadowolony? Zadowolony jestem z tego, że jest ekonomiczny, bo ponad 200 km na zbiorniku bez problemu na nim zrobimy, bo ma bardzo duży prześwit, tam 27 cm z czymś chyba, prawie 30, i łukowate wahacze. No to ten prześwit plus zawieszenie Ohlinsa nigdy nie dobiłem zawiasem na nim. Nigdy, a byłem w różnych sytuacjach krytycznych. Wiadomo, Polaris no w zasadzie słynie z tego, że ma turbo ekstra wspomaganie. Trzyzakresowe, ten model praktycznie ma wszystko, co najdroższe modele esek. Więc znowu, za co go lubię? Za to, że jest super wspomaganie, bardzo leciutkie. Niektórzy twierdzą, że jest twardy. Dla mnie ten pojazd nie jest twardy. Oczywiście jest twardszy niż zwykły pojazd na zawieszeniu olejowym, ale ja lubię jeździć w półsiadzie i tak trochę, wiecie, dynamicznie górą. Więc ten pojazd u mnie pracuje górą i ja się z nim świetnie dogaduję w powietrzu i mi bardzo pasuje. I coś, co chyba jest największym atutem tego pojazdu, czyli promień skrętu. A Matko Święta, nie pamiętam kłada o zbliżonych parametrach, a nawet lepszych, tudzież gorszych, żeby miał tak mały promień skrętu. Ten pojazd jest tak zwinny, tak sprytny, ach, że za tym można tęsknić. No dobra, a co z wadami? Pierwsza wada, Ohlins, moim zdaniem jest dla osób, po pierwsze, o niezbyt wysokiej wadze, a po drugie, tych, którzy jednak już umieją trochę jeździć. Tym pojazdem trzeba pracować bardzo dynamicznie, trzeba bardzo mocno balansować ciałem, trzeba być ultra sprawnym fizycznie. Dodatkowo bym dodał jeszcze to, że A jakby to fajnie powiedzieć, przynajmniej być na poziomie średnio zaawansowanym, żeby wykorzystać atuty tego pojazdu. To jest minus. I chyba największy minus. I to jest chyba coś, co powoduje, że ten pojazd jest średnio popularny w wersji Ohlins. Mianowicie jego cena. Jeżeli dobrze się pamiętam w wersji, bo teraz mamy wyprzedaże, promocję, koniec roku, ale ten model kosztuje 60 chyba 7 tysięcy, coś koło tego, poprawcie mnie, może 65. Mówię tutaj o cenach importera. To jest bardzo dużo. W tej chwili w promocji on zszedł poniżej 60 tysięcy, chyba 55 czy też 57 tysięcy. Niemniej cena za ten pojazd jest bardzo duża, więc ktoś, kto go kupuje, musi być świadomy tego, że to jest droga zabawka. A to, czy ona oddaje w tej cenie to, co oczekujemy, czy też chcemy, to jest bardzo trudne pytanie i ja o tym nie będę mówił. Uważam, że pojazd jest bardzo super, świetny, w ogóle ekstra. Poza tym, słuchajcie, nic tam nie było wymieniane. A, i uwaga, i ten przebieg jest oczywiście na jednym pasku, żeby było jasne. Cały czas tłuczemy pasek. Jeden, więc jak widać, można. No i cóż, więcej. A, i tu miałem jeszcze taki problem z taką klapką, bo to jest taka ładna klapeczka plastikowa. Tylko przy skręcaniu kierownicą gdzieś ona mi tu wypadała, więc ją wyjąłem, żeby mi nie przeszkadzała. Prawdopodobnie na to jest jakiś patent serwisowy, tudzież osoby bardziej mającej czas na to, żeby tam tuningować pewne rzeczy. Ja nie miałem czasu, więc jeżdżę bez klapki. Tak, i jeszcze jedną awarię mieliśmy, ale ja ją bardziej klasyfikuję jako mechaniczną, ponieważ oberwaliśmy poduszkę skrzyni, jakaś tam membrana, coś tam. Okazało się, że to jest generalnie jakaś słabsze rozwiązanie i zostało to wymienione na gwarancji. No i tyle właściwie. No może jeszcze kwestia 4x4, czyli napęd na 4 koła. Dla mnie mała kultura pracy, bo tak bym to powiedział. Ale słuchajcie, jeździ, nie psuje się, więc cóż to więcej mówić. I to chyba tyle. Reasumując, masz 6 dych, kupuj. Nie masz 6 dych, szukaj czegoś innego na rynku, bo jest tego dużo i pewnie by się znalazły pojazdy fajne. Czy tak dobre jak te, jak ten model? Ciężko powiedzieć. Pytanie, co kto potrzebuje i czego oczekuje od jazdy na kładzie. Pozdrawiam z Bieszczad, cześć.